Ale mnie w krzyżu jebie. Czyli bolączki CS-a 2. Jako że ostatnio EAFC mi się po prostu znudziło, a na Dark Soulsy no nie mam zbytnio czasu, bo nie siadam do nich, jeśli nie mam chociaż 3 wolnych godzin, postanowiłem znaleźć sobie jakąś alternatywę. I wtedy sobie przypomniałem, no tak, jest taka gra jak CSGO, znaczy CS2, w którego grałem mało, bo po zakończeniu tej zamkniętej bety grałem chwilę, dosłownie 2-3 mecze i po prostu z niej wyszedłem, już do niej nie wracając. Na wstępie dostosowałem sobie interfejs, czyli ustawiłem sobie radar, celownik i tym podobne i wpisywałem sobie po prostu po kolei te komendy, które używałem w CSGO. No i już na tym etapie zauważyłem, że niektórych komend w CS2 po prostu nie ma. Myślałem, że te komendy dalej istnieją, choć pod innymi postaciami. Może Valve zmieniło niektóre frazy i tu też samym zmieniło niektóre komendy. Jak się później dowiedziałem, zostały one z gry usunięte. No cóż, tak się zdarza, pomyślałem i poszedłem grzebać w ustawieniach dalej. Dostosowałem sobie ustawienie obrazu do mojej konfiguracji sprzętowej i przeszedłem na deathmatcha, żeby sprawdzić, czy gra jest stabilna. No i tu moje pierwsze lekkie zdziwienie, bo gra zacinała podczas strzelania. Już nie grzebiąc sam, postanowiłem zapytać o pomoc internet. I szybko się okazało, że każdy z tutoriali to po prostu podstawy typu zaktualizuj sterowniki, wyczyść pliki tymczasowe, zbadaj pliki gry, czy czegoś nie brakuje i tym podobne. U mnie natomiast pomogła zmiana jednego parametru w panelu sterowania Nvidia, która naprawiła mi całkowicie te takie mikrozacinki. Link do takiego mini poradnika jest w opisie, jaką opcję trzeba zmienić. Nie sugerujcie się parametrami startowymi, ponieważ są to jeszcze moje stare parametry z CSGO, które już prawdopodobnie w CS2 nie będą działać. A więc po naprawie mikrozacinek, które bardzo denerwowały i utrudniały mi rozgrywkę, postanowiłem zagrać nowy tryb, jakim jest Premier. I muszę przyznać, że już przy pierwszym meczu poczułem się, jakbym się cofnął do roku 2012 i zasiadł pierwszy raz do CSGO. A dokładniej chodzi mi o graczy z Turcji, czy z jakiegokolwiek innego kozolubnego kraju.
Sen sattın ama adama önde arkada dedin.
Bo może pamiętacie, bądź też nie, że na początku CSGO serwery dobierało trochę inaczej niż jest teraz. Kiedy CSGO dopiero startował, serwerów było znacznie mniej. Stąd też dobierało graczy z Polski, na przykład z graczami z Turcji. I stąd też w CSGO, mniej więcej do roku po premierze, mogliśmy często spotkać Turków, a powiedziałbym, że nawet częściej niż graczy z Rosji. Oczywiście to trwało tylko do czasu postawienia nowych serwerów, później już w znacznej większości natrafialiśmy na swoich bliat kolegów. Stąd też pierwszy mecz w CS2 na modzie Premier był dla mnie lekko nostalgiczny, bo po usłyszeniu tego Harmanem Babe Byłem przekonany, że gram w CSGO w 2012 roku. Tak jak CSGO na początku, tak samo CS2 ma problemy. Z tego co pamiętam, w CSGO przed pierwszymi większymi update'ami grało się po prostu ciężko. I mam tu na myśli główny overall gameplayu, ale też i problemy z wydajnością. Do samego strzelania jako strzelania bym się nie przyczepił, bo strzela mi się dość dobrze, szczególnie z pistoletów w tej wersji CS-a. Gorzej już natomiast sprawa ma się oczywiście z hitboxami. Ile razy mieliście tak, że strzelacie do gościa i nic, kompletnie nic, wydawało wam się, że trafiliście w głowę, a gra wam mówi, że nie trafiliście w ogóle? Jest to problem oczywiście hitboxów, które już w tej wersji CS-a miały zostać poprawione bądź naprawione, no i faktycznie moim zdaniem jest lepiej niż było w CSGO, ale nadal mamy mnóstwo sytuacji, gdy ktoś do kogoś strzela, a gra po prostu tego nie odnotowuje. Problemem jest również to, że pierwsza kula nie zawsze trafia tam, gdzie celujemy. Nawet jeśli stoimy w miejscu, nie strajfujemy i po prostu się nie ruszamy, ta kula czasami leci obok naszego celu, czyli obok tego, gdzie tak naprawdę wskazuje nasz celownik. I może mi się wydaje, bo w CSGO nie grałem przez ponad rok, chociaż mam w nim spędzone ponad 3000 godzin, to już przy pierwszym dzierżeniu AK-47 i próbie kontrolowania recoilu mogę stwierdzić, że recoil w tej odsłonie jest dużo większy niż był w CSGO. W Go potrafiłem kontrolować recoil do tego stopnia, że większość kul leciała tam, gdzie chciałem, żeby leciała. W dwójce potrafię go kontrolować może przez pierwsze 5-6 kul, a później jest po prostu masakra. Może to po prostu kwestia zaniku pamięci mięśniowej, a może faktycznie ten recoil jest większy. Niemniej jednak w tej odsłonie strzela mi się lepiej z AWP niż w CSGO. Warto podkreślić, że snajperem nigdy nie byłem i w CSGO tak naprawdę grałem z AWP mało, bo nie czułem się na tyle pewnie, żeby iść z nią na mida czy gdziekolwiek indziej i z nią kryć po prostu pozycję. W CS2 się to zbytnio nie zmieniło, bo dalej nie jestem AWP-owym majstrem i snajperem, aczkolwiek czuję się z nią dużo pewniej niż było to w CSGO. Po prostu mam wrażenie, że strzały z AWP siadają dużo lepiej i te quickscope'y są dużo bardziej celniejsze niż miało to miejsce w poprzedniej wersji. To takie pierwsze luźne przemyślenia podczas pierwszej gry. No ale postanowiłem sobie zagrać 10 tych meczy, a raczej wygrać 10 tych meczy, żeby zostać ukoronowany w rankingu punktowym, czyli po prostu zobaczyć, jaką rankingową punktację dostanę po wygraniu tych 10 meczy. No i po zwycięstwie 10 meczy gra uplasowała mnie na poziomie 8700 punktów, około. Teraz dokładnie nie pamiętam, ale było to coś koło tego. Czyli jak możemy wywnioskować z naszej tabelki, wrzuciło mnie na rangę MG2. Pomyślałem, że to nie jest zły wynik jak po ponad roku przerwy i poszedłem testować ten tryb dalej. To znaczy Jak wygląda system punktacji w tych meczach, ile dostaje się za wygrany mecz, a ile traci za przegrany. No i szybko, bo już na początku następnego meczu widziałem, że za wygraną dostanę około 360 punktów, a za przegraną tylko minus 100. Spoko, fajnie, że to tak działa, że za przegraną dostajesz mniej punktów niż za wygraną i pomimo tego, że na przykład przegrasz dwa mecze, a wygrasz jeden, to dalej zostajesz jakby na plusie. Ten system punktacji przypomina mi bardzo Faceita, na którego również się udałem, no ale o tym później. Na chwilę obecną mam rozegranych 31 meczy, z czego 20 wygranych. No i na te 31 meczy muszę przyznać, że minimum 5 to była gra z cheaterami. Mówię minimum, ponieważ tyle przypadków udało mi się zauważyć, ponieważ ci ludzie zbytnio nie kryli się ze swoimi cheatami. I nie mówię tu tylko o teamie enemy, ale także zdarzyło mi się z 2-3 przypadki takie, że cheatera miałem w swojej drużynie. Oczywiście dostał on reporta, no bo nieważne, czy jest w mojej, czy w enemy, ważne, że jest cheaterem. Wszystkie te cheaty to był oczywiście wallhack bądź też radar, no tego nie jestem w stanie stwierdzić. Ujawniali się w bardzo głupi sposób, czy to przez prefire do gościa, który się jeszcze nie wychylił, a nie miał szansy, żeby go słyszeć, czy też wybieganie na pozycję z nożem, na niesprawdzoną pozycję, gdzie mógł być wróg. Po 3000 godzin spędzonych w CSGO myślę, że mam pewne doświadczenie w tym, żeby stwierdzać, czy ktoś ma cheaty, czy nie. I mówię tu o oczywistych sytuacjach, na przykład tych przytoczonych przed chwilą. Po prostu po pewnym czasie takie rzeczy się bardziej zauważa. No i pograłem sobie jeszcze chwilę na oficjalnych serwerach Valve, no i muszę przyznać, że tych cheaterów jest naprawdę sporo. Bo niezależnie od trybu, jaki grałem, czy był to deathmatch, czy wyścig zbrojen, czy jakikolwiek zwykły uproszczony, to napotkałem tam cheatera. Ba! Pierwszy wingman, jakiego postanowiłem zagrać, oczywiście dobrało mi z cheaterem w przeciwnym teamie. I wydaje mi się, że tych cheaterów jest dużo więcej, niż było w CSGO. Może jest to kwestia tego, że do CS-a 2 wróciło znacznie więcej graczy, bo ostatnio dzień czy 2 dni temu w piku ta gra miała ponad 1,5 miliona osób aktywnych jednocześnie, stąd też naturalną rzeczą jest, że im więcej osób gra, tym więcej cheaterów też gra. A może po prostu system VAC w CS2 i te live bany są po prostu niekonsekwentne i nie działają. Wczoraj też wyświetlił mi się TikTok osoby, która twierdziła, że cheatowała przez ponad 200 godzin i nie dostała bana za cheaty. Ta osoba podobno nawet nie kryła się z cheatami i chciała dostać bana, no ale Valve postanowiło jej wlepić tylko bana za griefing. Czy ta historia jest prawdziwa, czy nie, tego nie wiem, ale jeśli tak, to to idealnie ilustruje nam obraz aktualnego systemu bezpieczeństwa VAC. A jak już przy bezpieczeństwie jesteśmy, to postanowiłem pójść na dużo lepsze serwery, Czyli na Faceita. Dużo lepsze nie tylko pod względem bezpieczeństwa, ale także tick rate'u, no i po prostu, nie wiem, jakoś lepiej mi się grało na tych serwerach. Już przy zalogowaniu się na Faceita wiedziałem, że nie będzie łatwo, ponieważ został mi jeszcze stary level z CSGO, a miałem na Faceicie wtedy level 7. No i pomyślałem sobie, że łatwo nie będzie. Przez chwilę nawet zastanawiałem się, czy nie odpuścić sobie tego Faceita, żeby nie psuć gry innym, bo mogę po prostu nie nadążać za tym poziomem po tak długiej przerwie. Koniec końców zagrałem, żeby sprawdzić, czy jest różnica pomiędzy serwerami Valve a Faceitem. W CSGO serwery Valve miały tick rate 64, a te z Faceita 128. No i tam różnicę było widać już przy pierwszych strzałach, że te głowy dużo lepiej siadały, no i po prostu lepiej się grało. W CS2 zbytniej różnicy nie znalazłem, chociaż wydaje mi się, że na Faceicie grało mi się trochę lepiej. No może jest to zwykłe placebo, a może faktycznie coś w tym jest. Niemniej jednak zanim zagram kolejnego Faceita, muszę poćwiczyć, ponieważ jak się domyślałem, zamykałem tabelę z 4 czy 5 fragami. Podsumowując, w CS2 gra mi się nawet nieźle. Wiadomo, trzeba pouczyć się nowych granatów, ponieważ już nie mamy skyboxów i latają one zgoła inaczej niż to było w CSGO, ale styl rozgrywki i sam gameplay pozostaje praktycznie taki sam. Co mnie najbardziej zdziwiło, to ilość cheaterów i to na tak niskich rangach. W CSGO cheaterów spotykaliśmy głównie na tych wyższych rangach, to znaczy no jak ktoś cheatował, no to raczej słaby nie był i na silverach nie grał. W CS2 jest zgoła inaczej, bo spotykamy cheaterów na wszystkich rangach. No umówmy się, że poziom 8000 punktów na Prime to nie jest jakiś wysoki poziom, a już przez pierwsze 10 meczy, mówię o tych 10 zwycięstwach, spotkałem minimum 2 bądź 3 cheaterów. I żeby nie było, ów cheaterzy mieli rangi, mieli ponad 11 czy 12 tysięcy punktów, więc to też nie było tak, że wrzucało mnie do meczu z osobami tylko i wyłącznie bez rang. W najbliższych dniach postaram się rozegrać więcej meczy Prime, no i dostać się na tą drabinkę powiedzmy 20-22 tysięcy punktów i sprawdzić, czy tych cheaterów też na tym poziomie jest więcej bądź mniej. No niestety, wydaje mi się, że Valve bardziej skupia swoją uwagę na wypuszczaniu nowych skrzynek, nowych kos i robieniu nowych po prostu skinów i zarabianiu na tym, niż na dopracowaniu chociażby systemu bezpieczeństwa. Fajnym pomysłem byłoby dodanie osobnego anti-cheata, tak jak jest to w przypadku Faceita, to znaczy trudniejszego do obejścia, bo niestety póki co największą bolączką CS-a są oczywiście cheaterzy, na których podejrzewam Valve również zarabia, bo taki cheater, żeby grać na oficjalnych serwerach z innymi graczami, musi wykupić sobie Prima. Stąd też dla Valve bardziej opłacalne jest banowanie falami niż po prostu pojedynczych graczy non-stop. Niestety Valve bardziej obchodzą przychody niż gracze. No i w najbliższym czasie może się to nie zmienić, ponieważ Valve bardziej skupia swoją uwagę na wirtualnej rzeczywistości niż na prowadzeniu chociażby CS2. Tak więc zobaczymy, co przyniosą przyszłe update'y i czy będzie lepiej, czy gorzej. Z chęcią poznam też waszą opinię na temat CS2, no i tego, jakie aktualnie ma problemy. Także zostaw coś po sobie i mam nadzieję do usłyszenia w następnym materiale.